Witamy wszystkich bardzo serdecznie w niedzielę na naszym ostatnim odcinku zdrapkowym. Witam Was Karolina.
No i Paweł oczywiście. Ostatnim, ale ostatnim we wrześniu. Nie, że w ogóle ostatnim.
Nie, ostatnim w tej naszej, nie wiem, zabawie.
Zabawy? Teście, teście.
W tym teście, tak.
Testujemy Keno, testujemy Multi Multi oraz zdrapki po dziesięć odcinków z każdej gry w miesiącu wrześniu. No i to jest odcinek ostatni zdrapkowy. Jeżeli ktoś nas ogląda po raz pierwszy, to zachęcamy do subskrypcji, bo my tu się zawsze fajnie bawimy. No i jest, można wyciągnąć wiele interesujących wniosków tutaj z naszego drapingu, z naszych testów, z naszej zabawy. Można się pobawić i pośmiać, tak więc zachęcamy serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy te zdrapeczki i jeszcze na osłodę znowu dwa ekspres losy krzyżówka na osłodę, gdyby tu nic nie było, bo zakładam, że może nic nie być.
No, fajnie by było zakończyć z przytupem te zdrapeczki.
Tak, tak byłoby fajnie, tak więc spróbujmy za trzydzieści złotych odcinek, jak zwykle zachęcamy, abyście z nami pozostali i obejrzeli, co tutaj wydrapiemy dzisiaj. A więc zanim zaczniemy ten draping, pozwólcie, że jeszcze tylko wspomnę, prosiliśmy Was o wytypowanie kanału, z którym moglibyśmy się wymienić zdrapkami, czyli zaczepić dany kanał. No i większością głosów wygrała Madzia z kanału Alicja w Krainie Zakupów. I już nawiązaliśmy przecież kontakt, bo na odcinku wysłaliśmy maila, a Madzia szybciutko odpisała i uznała, że ewentualnie może się z nami wymienić. Także jesteśmy w trakcie negocjacji odnośnie kiedy, gdzie i jak. No i prawdopodobnie odcinek będzie pod koniec przyszłego tygodnia.
Także cieszymy się bardzo, Madzia, że się zgodziłaś i serdecznie Ciebie pozdrawiamy.
Tak, pozdrowionka dla Madzi z kanału Alicja w Krainie Zakupów, a my już teraz przejdźmy sobie do zdrapeczek. No mamy te szalone siódemki. Tu jest tak, numer dziewięć. Co tu jeszcze mamy? Mega Pensja numer cztery.
I Król Cash.
Król Cash z numerem jedenaście. No to co, zaczniemy od czego? Od tych siódemek szalonych.
Zaczniemy od siódemek.
O! No i teraz prosimy Cię, zdrapeczko, żebyś nas nie zawiodła. <coughs> Przepraszam bardzo.
I żebyś nam coś tu dała.
Bo każdy zwrot teraz to już jest na wagę złota, na wagę odcinka, całego miesiąca właściwie.
No, bo to już nie ma co liczyć, że może będzie lepiej, bo to już jest koniec.
Tak. No i ostatnie dwie gry po lewej stronie.
Więc tutaj,
Gra numer sześć. Tu też nic nie ma jeszcze.
no niestety, tutaj pusto.
No, połowa za nami.
Zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Chociaż jedna jakaś siódemeczka, która by dała dyszkę, zawsze by był mniejszy minus. Ale na razie
Nie zanosi się.
nic się nie zapowiada.
Mamy worki, mamy wiśnie, korony, cytryny.
Nawet podkowy na szczęście mamy i nic.
O! A siódemki nie ma. No i co, w ostatniej grze? No nie.
Nie.
No niestety. Ładnie, pięknie zdrapana zdrapeczka, równiutko, prościutko, profesjonalnie, ale wygranej nie przyniosła.
Niestety.
No dobra, no to teraz Król Cash. Tu będzie ciężko chyba coś wydrapać, bo to, jeśli chodzi o samo drapanie, bo tutaj powłoka taka.
No tu jest taka ciężka.
Ale myślę, że sobie poradzisz.
czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, dwanaście, pięćdziesiąt trzy i dwadzieścia osiem.
O, bardzo dobrze ci poszło.
No i szukamy.
Nie za szeroko, żeby tam kontrolnych nam
dziewiętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dwa,
będzie czy nie będzie. Czyli oboczek tradycyjnie. Aj, już myślałem, że tam jest dwójka.
trzydzieści osiem, że dwójka jest, nie?
<laughs> Tak. A tu niestety.
dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, czterdzieści pięć i trzydzieści trzy,
Psikus. Połowa.
czternaście, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć, piętnaście i trzydzieści cztery. No i ostatnie. Ostatnie, ostatniusieńkie. trzynaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć i pięćdziesiąt siedem.
No, czyli pudło kolejne. Fajnie zaczęliśmy ten pierwszy odcinek zdrapkowy w tym miesiącu. Tam była wygrana czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych.
I po cichu liczyłem, że może dobrze się zaczęło i dobrze się skończy, ale chyba jednak nie.
I mega pensja. No, jak tu nic nie będzie, czterdzieści.
A co ty robisz? Hej, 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 wyżej, wyżej.
O Jezus, przepraszam.
No już myślałem, jesteś w kinie.
No widzicie, już, no dokładnie.
Idziemy dzisiaj do kina, tak?
Przepraszam Was bardzo.
Idziemy do kina na niedzielny seans,
pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści osiem, siedemnaście i dwadzieścia cztery.
na piątkową premierę Pasikowskiego. Film odnośnie zamachu na papieża. No taki P R L może być fajny. Klimat może być fajny na pewno. Ale ja nie tu o kinie, tylko o tych zdrapkach na razie co? Nic nie ma. Jest oboczek czterdzieści dziewięć, jest trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem,
Hmm.
trzydzieści sześć,
Też oboczek.
trzydzieści jeden. Ach, nie wygląda to fajnie. Nie takiego końca.
Wiesz co? Ale nie, dlaczego? No przynajmniej jest tu wszystko pokazane, jak to wygląda uczciwie.
Jeden.
Przecież mógłbym teraz wziąć te trzy zdrapki i po prostu dać inne trzy zdrapki i tak długo szukać, a przecież to nie o to chodzi. Tu my tu testujemy, bawimy się i to musi być realna, rzetelna ocena zdrapeczek.
No tak, ale to by było... Tak, ale fajnie by było, gdybyśmy skończyli chociażby
Ale było fajnych sporo odcinków. Było siedemdziesiąt wygrane, osiemdziesiąt, czterdzieści.
siedem, dwadzieścia sześć,
Ja myślę, że to tak dokładnie oddaje to wszystko.
czterdzieści jeden i ostatnie czterdzieści siedem,
Myślałem, że siedemnaście.
sześć, szesnaście i dwadzieścia osiem.
No, czyli mamy trzy puste zdrapeczki. Ja oczywiście na koniec zrobię podsumowanie, a takie ogólne podsumowanie wszystkich tych naszych zabaw tu gier we wrześniu, czyli Keno Multi i zdrapek, no to zrobię pierwszego, nie, w środę pierwszego października, tak króciutko podsumujemy wszystko, a może we wtorek.
We wtorek, nie? Mhm.
Zobaczymy, jak będę wyglądał z czasem. Także dzisiaj jest na zero, czyli zdrapki się nie posunęły, jeśli chodzi o ten oto saldo minusowe. No i teraz jeszcze krzyżóweczki, mamy te ekspresy. Na osłodę po jednej krzyżówce
To ja to.
to ja tą, bardzo Cię proszę. Życzę powodzenia. O!
No i szukamy literki L. I szukamy literki L. Teraz O, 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 O,
Ciekawe, czy nam te ekspresy osłodzą ten dzisiejszy odcinek, czy też nie.
N, Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. T. I tu. I Z. Z. D. Patrz, czy nic nie przegapiam.
Tak, tak, oczywiście. Cały czas tutaj patrzę sobie.
D. K.
A ty zwróć uwagę, czy ja dobrze patrzę, czy nic też nie przegapiam.
<laughs> Dobrze. Ja będę pilnować ciebie, a ty pilnuj mnie.
Dobrze.
R. R, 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 by było tylko jedno. X, no pięknie. G. I tu jeszcze. C. C nie widzę.
C chyba nigdzie nie ma, nie?
U. Tu.
Wszystko.
I. Tu I. Tu I. A nic nie będzie, bo nie ma w ogóle A.
Tu jest pierwszy wyraz i tu masz jeszcze dwa i.
Poczekaj, to tu jest jeden wyraz.
Tu masz dwa i jeszcze.
Tu jeszcze jest I i tu jest drugi wyraz.
I tu jest trzeci. Tu jest i.
I tu jest I. I J.
J na samym dole jest jedno.
Tu. No ale tu już nic nie będzie. E. Tu jest E.
No nie ma A, czyli tak wiesz.
Y. Tutaj. S. S. S.
Wszystko. No i W.
S.
I W też nigdzie nie ma.
I W. No, czyli dwa wyrazy.
Czyli norma. Jak to w ekspresach? No nie chcesz ty drugi?
Nie, weź sobie też coś zdrap dzisiaj, znaczy się zdrap, pozakreślaj.
Dobrze.
Żeby ci nie było przykro. Żeby mi nie było przykro, że ja tylko przegrywam.
Dziękuję w takim razie. Dziękuję w takim razie.
I teraz będzie wygrana.
Hm. Myślisz?
No.
Dobrze. P. P. U. Mhm. T. J. F.
My nie widzimy, czy nic nie ma?
Z. <laughs> Nic nie ma. I.
B.
Tu dwa, B, B, tak, tu jeszcze B, O.
R. Mm. Ale to wygląda, co nie? Y.
Tu jeszcze R.
Y. W. Brak. E.
Tu jeszcze E.
O. G.
I tu jeszcze jest G.
L.
Nie widzę L.
C. D.
No, jeden wyraz.
Jeden wyraz. Dno. O, idealnie oddaję zapewne tą krzyżówkę.
Dzisiejszy odcinek.
Dzisiejszy odcinek i ostatni K. No i co? I to wszystko. S nie było, A nie było, tu jeszcze C było, nie? O, tu jest C. N. Literki nie było, bo tak byłoby za dużo wyrazów.
Nie było.
No i to wszystko.
No i wszystko.
Out.
I tym optymistycznym akcentem kończymy nasz odcinek.
Chciałem, powiem wam, że chciałem też się pobawić więcej w te ekspres losy w październiku, no ale tak patrząc, to to jest po prostu, to jest absurd. To zawsze powtarzam, powtarzać będę, że te ekspres losy to jest taka cinizna, bo to oni drukują po prostu tak, jak im się chce. No widzą, że wchodzi jakiś gość, taki jak ja na przykład, uznają, kamera uzna, że jestem niesympatyczny, no to temu wydrukujemy dziesięć pustych losów. No i tak to wygląda, no.
Mhm. No to tylko sympatyczni mogą chodzić do kolektury.
No ja nie wiem, jakie kryteria oni biorą, ja tylko tak, taki przykład po prostu dałem, ale nie wiem, jakimi kryteriami się posługują, że po prostu drukują, jak im się żywnie podoba, no. Tak ja uważam, oczywiście to taki w sumie żart, no bo wiadomo, że żadnych teorii spiskowych ja nie przepadam za nimi, bo jest też wiele opinii różnych, że, że wszystko...
Akurat wejdzie ktoś, wydrukują i ma wszystko.
No dokładnie, no to jest tak jak z liczbami i ze wszystkim, nie?
No, ze wszystkim tak jest. Dobrze, kochani, nie narzekajmy.
Także tak, cieszmy się z tego, co mamy, a nawet, że nic nie mamy, to też się cieszymy.
Życzymy wam, życzymy wam pięknej niedzieli.
Dużych wygranych, jak zwykle na odcinkach. My będziemy sobie sprawdzać, jak wrócimy z kina. A póki co, wszystkiego dobrego. Żegnamy się ze zdrapkami w miesiącu, w miesiącu wrzesień. Odcinek jaki był, no to wiecie. A jutro zapraszam na ostatni z kolei odcinek Keno. Do usłyszenia.
Trzymajcie się, buziaki, pa pa.
No i doczekaliśmy się ostatniego już odcinka zdrapkowego we wrześniu. Dziesiąty, niestety nieudany zwrot zero złotych, a więc saldo po dziesięciu odcinkach jest minus czterdzieści złotych.
Ogólnie był to dwudziesty ósmy już odcinek zdrapki Keno Multi. No i tu saldo się nie poruszyło, minus dwieście czterdzieści cztery złote, a do końca jeszcze Keno i Multi Multi.